Czy wiecie o tym, że w ostatnich tygodniach Światowa Organizacja Zdrowia ogłosiła globalny stan wyjątkowy? Otóż jest to rezultat szybkiego rozprzestrzeniania się wirusa małpiej ospy, który wymknął się z Afryki. Początkowo wirus ten był ograniczony do niektórych krajów afrykańskich. Od początku tego roku zaczął się jednak rozprzestrzeniać na inne kontynenty, zarażając już ponad 14 tysięcy osób tylko w samej Demokratycznej Republice Konga i powodując przy tym 524 zgony. Co więcej, wirus pojawił się w krajach, które wcześniej nie miały z nim do czynienia, co zwiększa obawy przed jego globalnym rozprzestrzenieniem się. Epidemia wirusa MPOX jest szczególnie niebezpieczna dla osób z osłabionym układem odpornościowym, a więc dzieci i osób starszych. Symptomy przypominają objawy klasycznej grypy, a więc jest to gorączka, ból głowy, mięśni i pleców, a znakiem rozpoznawczym jest wysypka skórna, która może przekształcić się w bolesne ropnie. Wirus jest przenoszony głównie przez bezpośredni kontakt z zakażonymi osobami, ich płynami ustrojowymi lub zanieczyszczoną odzieżą i pościelą. Ogłoszenie globalnego stanu wyjątkowego przez WHO nie jest jeszcze równoznaczne ze stanem epidemii, a WHO celuje w skoordynowanie działań międzynarodowych w walce z epidemią. Oznacza to zwiększenie środków na badania, produkcję szczepionek oraz testów diagnostycznych, a także mobilizację zasobów do edukacji i ochrony ludności. W tym kontekście szczególnie ważne jest szybkie wykrywanie i izolowanie zakażonych osób, co jest kluczowym elementem w powstrzymywaniu dalszego rozprzestrzeniania się wirusa. Jednak pomimo starań WHO i innych organizacji zdrowotnych, walka ta napotyka na poważne trudności. W Stanach Zjednoczonych, gdzie do tej pory odnotowano prawie 5000 przypadków, istnieją poważne problemy z dostępnością testów oraz szczepionek. Eksperci ostrzegają, że niepełny obraz sytuacji epidemiologicznej może prowadzić do kolejnych fal zakażeń, jeśli nie zostaną podjęte zdecydowane kroki na skalę międzynarodową. Przykłady krajów takich jak Indie, Brazylia czy Hiszpania, gdzie również odnotowano pierwsze śmiertelne przypadki, pokazują, że wirus nie zna granic i może stanowić zagrożenie dla każdego kraju. Ostatecznie skuteczność globalnych działań będzie zależała od szybkiego reagowania i wymiany informacji. Wszyscy mamy jeszcze z tyłu głowy przełom 2019 i 2021 roku i trudno jest się zresztą dziwić. Niemniej jednak obecna sytuacja związana z wirusem małpiej ospy wciąż może zostać opanowana. WHO traktuje ją natomiast jako poważne wyzwanie dla zdrowia publicznego na całym świecie. A ogłaszając globalny stan wyjątkowy, wysyła jasny sygnał o potrzebie zintensyfikowania międzynarodowej współpracy w walce z tą epidemią, która równie dobrze może wymknąć się spod kontroli dokładnie tak samo jak SARS-CoV-2. Nie zapominajmy zresztą, że nikt tak naprawdę nie poniósł konsekwencji nadużyć z ostatniej pandemii. Nie ma więc powodu, by dziwić się ludziom, którzy w nowej decyzji WHO upatrują wstępu do drugiego aktu tego globalnego upodlenia, jakim były lata 2020 i 2022.
Miejmy nadzieję, że są to tylko bezpodstawne obawy, a wirus małpiej grypy zostanie zduszony w zarodku. Tak jak zawsze zapraszam Was do dzielenia się opinią na ten temat poniżej w sekcji komentarzy. Zachęcam Was również do subskrybowania naszego kanału, klikania w dzwoneczek, wsparcia naszej działalności. No i oczywiście życzę Wam wszystkim udanego dnia.